Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa, polem walki jest kultura.
Szczęść Boże, witam serdecznie Państwa w Budzeniu Olbrzyma. Dziś biorę na warsztat dokument, który jest jak stalowa igła w czasach waty z cukru, jak kompas w epoce mgły, jak słowo trzeźwe w świecie, który najchętniej wszystko tłumaczyłby emocją, popędem, potrzebą, a najgorzej znosi jedno – wymaganie. Chodzi o encyklikę Sacra Virginitas, ogłoszoną dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku przez Piusa dwunastego. Dokument o świętym dziewictwie i doskonałej czystości, o celibacie, celibacie dla Królestwa Bożego, o wartości życia konsekrowanego, o sensie wyrzeczenia, które nie jest ucieczką od świata, tylko znakiem sprzeciwu wobec jego bożków. I tu od razu powiem coś ważnego, tak uczciwie, bez udawania. Jeżeli słuchają tego osoby życia konsekrowanego, to chcę powiedzieć jedno. Mówi do was człowiek świecki. Nie żyję w stanie konsekrowanym, nie składam ślubów czystości i ubóstwa i posłuszeństwa, nie należę do klasztoru ani do zgromadzenia, a mimo to wiem, że istnieją takie dokumenty Kościoła, które nawet wiernych świeckich potrafią zelektryzować i uczynić w ich sercu taką przemianę, by powiedzieli innym, że warto wracać do tradycji, żeby sięgać do niej i wydobywać na światło dzienne te treści, które są zapisane w depozycie wiary. Te dokumenty Kościoła, których nie wolno oddać w ręce skrótów, memów i kpin, bo one dotykają pytania najgłębszego. Kim jest człowiek i czy jest zdolny żyć nie tylko dla siebie, ale również dla Boga. Ta audycja ma być zachętą, żeby sięgnąć po ten tekst, a nie tylko powtarzać jakieś cudze interpretacje. A dlaczego ktoś powie właśnie teraz? No właśnie teraz, bo żyjemy w kulturze, która z jednej strony potrafi niemal sakralizować styl życia singla. Wolny, niezależny, podróżuje, nie musi nikomu tłumaczyć się ze swoich decyzji. I to bywa promowane jak ideał. A z drugiej strony, kiedy pojawia się człowiek, który mówi: rezygnuję z małżeństwa, bo chcę należeć do Chrystusa, Włącza się śmiech, szyderstwo, podejrzliwość, a czasem nawet agresja. Paradoks? Nie. To logika świata, który toleruje każdą wolność, byle nie była wolnością od popędu i dla Boga. Do tego dochodzi jeszcze jeden mocny kontekst. Ogłoszony został rok świętego Franciszka od dziesiątego stycznia bieżącego roku do dziesiątego stycznia przyszłego roku. Jubileusz związany z osiemsetleciem przejścia do wieczności świętego Franciszka z Asyżu, człowieka, który w sposób radykalny pokazał, że czystość, ubóstwo i posłuszeństwo nie są anachronizmem, tylko płomieniem. A decyzję o tym ogłosił oczywiście Ojciec Święty Leon czternasty. I teraz, zanim wejdziemy w sedno, przypomnę oś, którą sam papież podaje w encyklice. Dziewictwo chrześcijańskie nie jest projektem samodoskonalenia, tylko odpowiedzią miłości, skierowaniem całej duszy ku Bogu. W wersji skrótowej papież mówi, że celem dziewictwa jest zwrócić ku Bogu całe serce i całą duszę. No dobrze, teraz idziemy dalej. Moi drodzy, pierwsza rzecz, którą trzeba powiedzieć, bo wielu ludzi tego nie rozumie, a niektórzy celowo fałszują. Kościół nie buduje tu pogardy wobec małżeństwa, mówiąc o świętym dziewictwie, wywyższając je ponad małżeństwo. Papież nie tworzy antymałżeńskiego manifestu, jak twierdzą niektórzy. Nie mówi, ciało jest złe, nie uprawia dualizmu, przeciwnie. Mówi, że dziewictwo ma sens tylko wtedy, gdy jest darem z miłości, nie negacją świata, nie ucieczką przed odpowiedzialnością, nie lękiem przed relacją, nie wyborem wygody. I właśnie dlatego Pius dwunasty nazywa dziewictwo doskonałą czystością, cennym depozytem, cennym depozytem Kościoła, czyli czymś, co Kościół otrzymał, a nie wymyślił. Ten ton nie jest przypadkowy. Papież ustawia spór na poziomie cywilizacyjnym. Jeśli Kościół jest depozytariuszem, to znaczy, że świat, który wyśmiewa dziewictwo, wchodzi w spór nie z jakąś tradycją kulturową, ale z dziedzictwem, które pozostawił nam Chrystus. No i wreszcie druga rzecz jest taka delikatna i dlatego często źle bywa przekazywana. Tradycja mówi, że dziewictwo dla królestwa jest obiektywnie takim stanem doskonalszym niż małżeństwo, ale to nie jest ranking świętości osób, tylko logika znaku. Papież nie mówi, zakonnica lepsza jest niż matka. Papież mówi, że dziewictwo mocniej wskazuje na rzeczywistość ostateczną, na przyszłe życie, na to, że człowiek nie jest stworzony tylko do doczesności.
To jest szczególnie ważne dziś, gdy kultura w rzeczywistości traktuje człowieka w taki sposób, że chce robić w takim projekcie wszystko tu, teraz i w tym momencie. I natychmiast, bez perspektywy odniesienia czegokolwiek do wieczności. A papież mówi nie. Człowiek ma w sobie głód większy niż tylko spełnienie. I właśnie dlatego dziewictwo bywa tak dla świata drażniące, bo pokazuje, że istnieje coś więcej. Trzeci wątek dokumentu to nie jest jakaś, powiedzmy sobie, gadka, że użyję takiego słowa o świętym dziewictwie, które jest pokryta lukrem. Papież mówi, będzie łatwo, ale mówi, nie wierz w to naiwnie. Ostrzega przed naiwnością, przed takim romantyzmem, przed udawaniem, że to stan dla aniołów. To jest cnota wymagająca, elitarna w tym sensie, że domaga się wielkiej dyscypliny ducha, uporządkowania zmysłów, roztropności, a więc także konkretu, modlitwy, kierownictwa, czujności, ucieczki od okazji. I tu wchodzi tradycja ojców Kościoła, którą znajdujemy w dokumencie. Zauważcie, że papież mówi o tym, cytując na przykład świętego Hieronima, że w zachowaniu czystości większe znaczenie ma ucieczka niż otwarta walka. I to jest zdanie, które współczesny człowiek karmiony walką o siebie w stylu pop psychologii powinien przeczytać chyba ze trzy razy. Bo Kościół nie uczy popisu heroizmu w pobliżu ognia. Kościół uczy mądrości. Nie stawaj tam, gdzie przegrywasz. I do tego dochodzi święty Augustyn z Hipony ze swoją genialną logiką, którą papież nam przedstawia. Nie wpatruj się w pokusę jak w centrum świata. Patrz na piękność oblubieńca. To jest cała teologia kierunku tej encykliki. Serce musi mieć dokąd iść. Jeśli nie idzie ku Bogu, będzie wciągnięte przez to w coś, co jest głośne i zagłuszy wewnętrzne znaki w człowieku. I to jest ten właśnie znak, ta logika tradycji, ten realizm ascezy.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.
To, co teraz powiem, będzie takim moim subiektywnym doświadczeniem. O czym będzie? O tym, że teraz wchodzimy w taką część encykliki, która stanowi jej esencję. I chyba słusznie, ponieważ papież podejmuje tutaj polemikę z naturalizmem i materializmem, czyli z ideologią, która redukuje człowieka do popędu. Pius dwunasty mówi wprost, że błądzą ci, którzy uznają instynkt seksualny za najważniejszy i najtaki donoślejszy, jako popęd natury ludzkiej, a więc w konsekwencji twierdzą, że próba panowania nad nim przez całe życie, uwaga, zaburza równowagę psychiczną i rzekomo wynaturza człowieka. Papież nazywa to tezą mijającą się z prawdą. Nie jako prywatny pogląd, tylko jako stanowisko rozpoznane przez Kościół i przez ludzi statecznych. I tu dotykamy starcia, które dziś jest jeszcze ostrzejsze chyba niż w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Bo po wojnie w wielu środowiskach intelektualnych zaczęto budować antropologię, w której seksualność staje się kluczem do wszystkiego, do polityki, do religii, do psychiki, do historii. I tu wchodzi właśnie Wilhelm Reich oraz jego publikacja Psychologia mas wobec faszyzmu, gdzie powiedzmy seksualna represja według niego ma tworzyć człowieka podatnego na automatyzm i na autorytaryzm, na agresję, a nawet na totalitaryzm. To jest bardzo istotny moment w tym nowoczesnym myśleniu, bo religię zredukowano do takiego opisu, który przestaje być prawdą, staje się narracją. Religia przestaje być opisywana jako odpowiedź na prawdę i łaskę, a zaczyna być opisywana jako system tłumienia popędu. Obok niego mamy Freuda i to, co reprezentuje chociażby w dziele Kultura jako źródło cierpień. Napięcie między pragnieniami jednostki a wymaganiami kulturowymi cywilizacji, nieustanny konflikt, w którym kultura jest opisywana jako system ograniczeń, a człowiek jako istota, którą trzeba, jak to mówił, ucywilizować przez hamowanie. I w tej perspektywie religia była widziana jako taki mechanizm psychologiczny, narzędzie narzucania norm. I teraz proszę sobie wyobrazić, jak to działa w kulturze masowej. Tezy naukowe, hipotezy, dyskusje akademickie zostają zamienione w slogan, a slogan brzmi: tłumienie seksualności niszczy człowieka. A skoro tak, to wniosek jest gotowy. Dziewictwo, celibat, śluby zakonne to ma być albo patologia, albo opresja, albo coś antyludzkie. I w tym właśnie miejscu Pius dwunasty robi rzecz zasadniczą. Oddziela popęd od osoby. Mówi o opanowaniu popędu, który nie wynaturza człowieka, czyli święty Tomasz w rachubę nam tu wchodzi.
Papież przywołuje klasyczną hierarchię natury, wskazując właśnie na świętego Tomasza z Akwinu, że skłonność samowychowawcza i samozachowawcza jest głębiej zakorzeniona niż popęd seksualny, a rozum ma przywilej oddziaływania na najgłębsze bodźce i popędy, aby je uszlachetnić przez panowanie. Tu jest cała antropologia chrześcijańska. Człowiek nie jest wyłącznie napięciem biologicznym. Człowiek jest istotą rozumną, zdolną do łaski, zdolną do uporządkowania, zdolną do wyboru dobra wyższego. Pius dwunasty mówi coś, co brzmi dziś jak bluźnierstwo wobec współczesnych bożków. Czystość nie polega na tym, żeby nie odczuwać, tylko żeby panować. Nie chodzi o amputację natury, tylko o jej uporządkowanie. I co więcej, papież idzie dalej, pokazuje, że same czyny to za mało. Potrzebna jest rezygnacja z tego, co prowadzi do grzechu, nawet z daleka, bo inaczej duch nie ma pokoju, a serce staje się polem walki, w którym człowiek próbuje wygrać bez Bożej mądrości. To jest mocny realizm. I tu właśnie papież wysnuwa takie wnioski praktyczne. Kościół w tej encyklice nie jest naiwny. Pius dwunasty mówi o unikaniu okazji do grzechu, o roztropności, o korzystaniu z rozrywek w sposób rozumny, o tym, że człowiek konsekrowany nie może karmić wyobraźni tym samym, czym karmi się świat, bo to jest jak wlewanie trucizny do źródła. Wprost pojawia się wątek unikania widowisk i rozrywek światowych, które wnoszą do wnętrza człowieka niepokój, obraz, pożądanie, rozproszenie, a w konsekwencji osłabiają jego wolę. Dalej papież mówi o konieczności ochrony kleryków przed zgiełkiem tego świata. I wreszcie mówi, że tutaj nie chodzi o jakąś izolację, tylko o ochronę tego, co dopiero rodzi się w ich sercach. Jeśli serce ma się nauczyć oddychać Bogiem, to trzeba mu stawiać warunki, dać mu te warunki, żeby nauczyło się ciszy, modlitwy, koncentracji, wstydliwości, pokory i oczywiście skromności. I tutaj pojawia się bardzo ważna opinia i teza papieża. Objawienie i nauka ujawniają błąd twierdzeń przeciwnych dziewictwu, a więc wiara i rozum, o którym naucza Kościół, demaskują mity, które przemyca się pod barwnym pozorem prawdy. To jest genialnie aktualne.
Ile dziś w kulturze jest takich barwnych pozorów prawdy, które są tak sprytnie podane, tak medialnie opakowane, że człowiek nie zauważa, jak mu się przestawia po prostu i formatuje sumienie. I w tym punkcie papież mówi jedną rzecz w tej encyklice, że jest lekarstwo na zmysłowość i na siłę do wierności. I właśnie tym punktem, moi drodzy, jest Eucharystia, jako pokarm, który wzmacnia człowieka w walce o czystość. I Pius dwunasty przywołuje tutaj myśl Leona trzynastego, który mówił, że Eucharystia jest najlepszym lekarstwem na zmysłowość, bo im czystsza dusza, tym bardziej łaknie Komunii Świętej i z niej czerpie moc. Tego nie da się zastąpić psychologią, techniką ani samą dyscypliną. I wreszcie papież pokazuje wzór, najznakomitszy sposób ochrony czystości. To jest ten kolejny filar, moi drodzy, który w kulturze szyderstwa jest często ignorowany. Papież mówi, że najpewniejszym na doświadczeniu wieków opartym wydarzeniu i sposobem ochrony doskonałej czystości jest, uwaga, gorące nabożeństwo do Boga Rodzicy Dziewicy Maryi. To nie jest pobożnościowa ozdoba, to jest konkretna teologia pomocy. Maryja jest szkołą czujności, szkołą serca oddanego, szkołą wolności od pożądliwości, która chce rządzić człowiekiem. I żyjemy w dobie ośmieszania dziewictwa, celibatu. Te argumenty, które przerabialiśmy, o których mówiliśmy, jak komuniści drwili, prawda, że ktoś może żyć dla Boga w jakimś wyimaginowanym świecie, którego nie ma, to tak naprawdę żyje w takiej opozycji wobec całego społeczeństwa. Jeszcze tego człowieka trzeba utrzymać, wobec tego trzeba zburzyć jego świat. A papież mówi zupełnie coś innego. Mówi jasno, że dziewice poświęcone Bogu, kapłani, osoby kontemplacyjne, one nie są oderwane od świata w sensie obojętności. One często wiążą się cierpieniem ludzi bardziej niż jeden człowiek żyjący w świecie. I na koniec można powiedzieć, Pius dwunasty napisał ten dokument po to, żeby stworzyć muzealny traktat o zakonach. Jak myślicie? Nie, on tego nie zrobił. On napisał ten dokument, bo zobaczył, że w świecie rośnie nowa religia, religia popędu, religia natychmiastowej gratyfikacji, religia musisz to przeżyć, musisz to wyrazić, musisz to uwolnić, religia, w której człowiek ma być przede wszystkim konsumentem własnych pragnień. To jest ten sam rdzeń, który w dwudziestym wieku próbowano ubrać język nauki. Seksualna represja ma rzekomo wyjaśnić wszystko. Religia ma być systemem tłumienia, a cnota ma być źródłem cierpienia. A papież mówi nie. Człowiek jest większy, człowiek ma rozum, człowiek ma wolę, człowiek ma łaskę, człowiek może żyć duchem i panować nad ciałem i opanowanie tego popędu nie wynaturza człowieka.
I pamiętajmy o tym w sposób szczególny w roku świętego Franciszka, bo o tym przypomniał nam papież Leon czternasty, że powołania rodzą się nadal w Kościele, mimo kpin, mimo presji, mimo promowania stylu życia bez zobowiązań. Czołem, pozdrawiam bardzo serdecznie i zapraszam na podcast.
Obudzić olbrzyma. W audycji doktor Artur Dąbrowski, prezes Akcji Katolickiej, odpowiada na pytanie, jak obudzić olbrzyma, czyli każdego z nas, uśpiony laikat. Zapraszamy.
Polem walki jest kultura, walka trwa. Polem walki jest kultura.